Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na odcinek środowy, poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. I na początek podsumowanie sesji wtorkowej. Wczoraj dobre nastroje na rynku, duże, spore odbicie, spore odbicie indeksów akcyjnych. Dow Jones zyskał wczoraj dwa przecinek sześćdziesiąt sześć procent, S and P pięćset wzrósł o dwa przecinek pięćdziesiąt jeden procent, a Nasdaq wzrósł o dwa przecinek siedemdziesiąt jeden procent. Tak więc bardzo pozytywne, pozytywna sesja dla giełdowych byków, mocne odbicie, a to głównie za sprawą komentarzy, najnowszych komentarzy Donalda Trumpa odnośnie, odnośnie Fed i odnośnie prezesa Fed Jeroma Powella. W ostatnich dniach mogliśmy usłyszeć słowa krytyki ze strony Trumpa w kierunku Powella, które wynikały z tego, że Powell nie chce obniżać póki co, że Fed póki co nie chce obniżać stóp procentowych, natomiast Trump wręcz przeciwnie, apeluje wręcz o to, aby obniżyć stopy procentowe, żeby zapobiec, co, co według niego zapobiegłoby spowolnieniu gospodarczemu. Natomiast, natomiast Fed tutaj realizuje swoją politykę pieniężną. No i te, te działania Fed spotkały się z krytyką Donalda Trumpa, natomiast wczoraj nastąpił, można powiedzieć, pewien zwrot w narracji Donalda Trumpa. Może nie wycofał się on jakoś z, ze słów krytyki wobec Rezerwy Federalnej, natomiast powiedział on, że nie ma żadnych planów co do, nie ma żadnych planów zwalniania Jeroma Powella z, z, ze stanowiska prezesa Rezerwy Federalnej. Nie wiadomo, czy w ogóle miałby nawet taką możliwość. Natomiast powiedział, że, że nie ma on żadnych takich zamiarów, co uspokoiło rynek trochę, uspokoiło obawy inwestorów, które pojawiły się w tych ostatnich dniach, no i automatycznie podniosło nastroje, podniosło sentyment na Wall Street i wyniosło indeksy w górę, pozwoliło na odbicie i odrobienie tych ostatnich poniedziałkowych strat. Tak wyglądało to wczoraj, dzisiaj zresztą kontynuacja wzrostów, ten pozytywny sentyment utrzymuje się na rynku. Przed startem, przed startem sesji środowej widzimy wzrosty na rynku kontraktów terminowych. Futuresy na Dow Jones zyskują jeden przecinek siedemdziesiąt procent, a futuresy na S and P pięćset rosną aż o dwa przecinek trzydzieści procent. W kalendarium makroekonomicznym dzisiaj głównie odczyty P M I dla zarówno sektora usługowego, jak i sektora przemysłowego. Wstępne odczyty za kwiecień pojawiły się już, tradycyjnie pojawiły się już jeszcze przed południem odczyty dla gospodarek europejskich. W Niemczech, w Niemczech indeks P M I dla przemysłu na poziomie czterdziestu ośmiu punktów, trochę powyżej oczekiwań, natomiast wskazuje, wskazuje wciąż na spadek aktywności w tym obszarze. W, w sektorze usługowym trochę zmiana Zmiana kierunku, odczyt na poziomie czterdziestu ośmiu przecinek ośmiu punktów, jeśli chodzi o gospodarkę niemiecką i tutaj dosyć spore może to być rozczarowanie, bo rynek zakładał wzrost aktywności w tym obszarze i odczyt na poziomie pięćdziesięciu przecinek dwóch punktów. Jeśli chodzi o strefę euro, w strefie euro indeks P M I dla przemysłu wyniósł czterdzieści osiem przecinek siedem punktów, oczekiwano czterdzieści siedem i pół punktu, natomiast w sektorze usługowym tutaj też negatywne zaskoczenie, czterdzieści dziewięć przecinek siedem punktów, jeśli chodzi o indeks P M I i oczekiwano pięćdziesiąt i pół punktu. Odczyty dla gospodarki amerykańskiej pojawią się po starcie sesji amerykańskiej, a oprócz tego dzisiaj też czeka nas publikacja Beżowej Księgi Fed o godzinie dwudziestej. To tyle, jeśli chodzi o najważniejsze wydarzenia. Przejdźmy do spółek. I pierwsza spółka na dzisiaj to Tesla. Tesla odnotowała dużo słabsze wyniki za pierwszy kwartał niż zakładano, ale akcje producenta elektrycznych pojazdów i tak wzrastają o ponad siedem procent przed otwarciem dzisiejszej sesji. Całkowite przychody Tesli spadły o dziewięć procent do dziewiętnastu przecinek trzydziestu czterech miliardów dolarów, gdzie rynek liczył na ponad dwadzieścia jeden miliardów dolarów. Przychody ze sprzedaży aut spadły aż o dwadzieścia procent do czternastu miliardów dolarów. Spółka poinformowała, że niższe ceny sprzedaży i zachęty sprzedażowe ciążyły na wynikach segmentu. Tesla wypracowała dwadzieścia siedem centów zysku na akcję, czyli o dwanaście centów mniej niż szacowano. Wcześniej Tesla zapowiadała solidny wzrost w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, natomiast teraz wstrzymuje się od prognoz i mówi, że powróci do tego tematu po drugim kwartale. Spółka stwierdza, że zmieniająca się polityka handlowa negatywnie odbija się na globalnym łańcuchu dostaw i ich strukturze kosztów. Dodaje, że otoczenie polityczne może mieć istotny wpływ na popyt w krótkim terminie. Zysk operacyjny Tesli w pierwszym kwartale spadł o sześćdziesiąt sześć procent do czterystu milionów dolarów. Jednym z powodów był wzrost wydatków na projekty związane z A I. Jedna rzecz natomiast istotnie podniosła inwestorów na duchu i w dużej mierze jest, jest tym, jest przyczyną tych solidnych wzrostów przed startem dzisiejszej sesji. Elon Musk zapowiedział bowiem, że będzie poświęcał mniej czasu na pracę z amerykańskim rządem. Musk należy do zespołu odpowiedzialnego za redukcję rządowych wydatków. Inwestorom nie spod-, nie podobało się jednak, że prezes Tesli, tak można powiedzieć, marnuje w cudzysłowie czas na pracę dla rządu, kiedy mógłby ten czas poświęcać na rozwój Tesli. Wiadomość o mniejszym zaangażowaniu Muska w projekty rządowe od przyszłego miesiąca daje pozytywny impuls.
Kolejna spółka Intel. Według doniesień Intel ma w tym tygodniu ogłosić redukcję etatów. Spółka planuje obciąć zatrudnienie o ponad dwadzieścia procent, aby zoptymalizować funkcjonowanie firmy i ograniczyć biurokratyczną nieefektywność. Byłaby to pierwsza znacząca decyzja nowego C E O Lip-Bu Tana, który przejął rolę dyrektora generalnego w ubiegłym miesiącu po Gelsingerze. Redukcja etatów to temat, który już pojawiał się jako część właśnie planu Tana na odbudowę marki Intel. Jutro Intel ma przedstawić wyniki za pierwszy kwartał. Akcje przed otwarciem środowej sesji zyskują prawie pięć procent. I ostatnia spółka na dzisiaj, R T X Corporation. Wyniki R T X za pierwszy kwartał istotnie przekroczyły oczekiwania rynku. Przychody wzrosły o pięć procent do dwudziestu przecinek trzech miliardów dolarów, gdzie rynek szacował dziewiętnaście przecinek osiem miliardów dolarów. Zysk na akcję wyniósł dolar czterdzieści siedem centów i było dwanaście centów wyższy od konsensusu. Dywizja Collins, Collins Aerospace, która zajmuje się aeronautyką i awioniką, odnotowała ośmioprocentowy wzrost przychodów. Segment Pratt and Whitney, który produkuje silniki dla Airbusa, odnotował czternastoprocentowy wzrost. Na wynikach ciążył natomiast segment systemów bojowych Raytheon, gdzie przychody spadły o pięć procent. Całoroczne prognozy R T X pozostały jednak niezmienione. Spółka celuje w przychody na poziomie od osiemdziesięciu trzech do osiemdziesięciu czterech miliardów dolarów i zysk na poziomie od sześciu do, od sześciu dolarów do sześciu dolarów i piętnastu centów na akcję. Prognozy nie uwzględniają jednak wpływu ceł wprowadzonych przez U S A i inne kraje. Podczas konferencji wynikowej spółka poinformowała za to, że cła Donalda Trumpa mogą odebrać R T X około osiemset pięćdziesiąt milionów dolarów zysku w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pomimo tych mocnych wyników w pierwszym kwartale, akcje R T X zanurkowały wczoraj o niemal dziesięć procent. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.